W spokojnej wiosce w głębi Polski, otoczonej rozległymi polami złotej pszenicy i gęstymi lasami sięgającymi po horyzont, żył Stanisław, prosty i oddany rolnik. Od młodości jego życie było naznaczone ciężką pracą na roli, uprawą zbóż i dbaniem o mały kawałek ziemi, który odziedziczył po ojcu. Ale jego największym bogactwem nie było pole, które uprawiał, lecz jego córka, Zofia. Po przedwczesnej stracie żony Stanisław skupił całą swoją energię i miłość na wychowaniu Zofii najlepiej jak potrafił, ucząc ją wartości uczciwości, wysiłku i determinacji. Nawet pośród prostoty zachęcał ją do wielkich marzeń i nigdy nie poprzestawania na małym. Zofia była błyskotliwą, ciekawską i żądną wiedzy młodą kobietą. Od dziecka spędzała godziny przeglądając nieliczne książki, które ojciec zdołał kupić na przestrzeni lat, chłonąc każde słowo z niezachwianym entuzjazmem. Jej największym marzeniem było studiowanie medycyny na prestiżowym Uniwersytecie Warszawskim, aby móc pomagać potrzebującym społecznościom, takim jak jej własna. Stanisław, świadomy trudności finansowych, nigdy nie pozwolił jej się poddać. Pracował niestrudzenie, znosząc surowe zimy i wyczerpujące lata, by zaoszczędzić wystarczająco dużo, aby jego córka mogła mieć inną przyszłość. Lata mijały i w końcu nadszedł dzień, gdy Zofia miała opuścić wioskę, by rozpocząć studia. Serce Stanisława wypełniło się jednocześnie dumą i tęsknotą. Przygotował się w swoim najlepszym stroju, znoszonym garniturze, już nieco wyblakłym od czasu i butach noszących ślady lat ciężkiej pracy w polu. Mimo to żaden ślad zmęczenia nie był większy niż radość z zobaczenia córki stawiającej pierwszy krok w kierunku wymarzonej przyszłości. Po przybyciu na imponujący uniwersytet Stanisław zauważył ukośne spojrzenia studentów i rodziców innych uczniów. Złośliwe szepty rozchodziły się po korytarzach, podczas gdy niektórzy młodzi ludzie z zamożniejszych rodzin dyskretnie śmiali się z jego skromnego wyglądu. Jego skóra naznaczona słońcem i spracowane dłonie zdradzały życie ciężkiej pracy. Ale on się nie załamał. Pozostał niewzruszony, trzymając walizkę Zofii z determinacją, ignorując osądzające spojrzenia, bo wiedział, że jego obecność tam była dowodem wygranej bitwy.
Nikt tam nie wiedział o wielkości poświęcenia, jakiego Stanisław dokonał, aby jego córka mogła być w tym miejscu. Nie mówiąc Zofii, sprzedał swoją ziemię, kawałek gruntu należący do rodziny od pokoleń, aby zapewnić jej opłacenie pierwszych lat studiów. Ponadto, mimo że sam nie miał okazji uczęszczać do formalnej szkoły, spędzał noce przy córce, ucząc się z nią, słuchając, jak czyta na głos i śledząc jej postępy w nauce. Wierzył, że wiedza jest bogactwem, którego nikt nie może ukraść, i mimo braku dyplomu demonstrował mądrość wykraczającą poza książki. Gdy nadszedł moment pożegnania, Zofia zauważyła w oczach ojca łzy, których nigdy wcześniej nie widziała. Stanisław objął ją mocno, szepcząc słowa otuchy i przypominając, że zawsze będzie przy niej, nawet jeśli dzielić ich będą setki kilometrów. W tej chwili Zofia zrozumiała, że rozpoczyna się nowy rozdział w ich życiu, a jej sukces będzie najlepszym podziękowaniem za wszystkie poświęcenia ojca. Drodzy czytelnicy, historia Stanisława i Zofii poruszyła już tysiące serc. Jeśli chcecie poznać dalsze losy tej niezwykłej rodziny, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostawcie komentarz i podzielcie się swoimi przemyśleniami. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne wzruszające opowieści. Rozdział drugi. Pierwsze tygodnie na uniwersytecie były dla Zofii prawdziwym wyzwaniem. Mimo doskonałych wyników w nauce, czuła się outsiderką wśród studentów pochodzących z zamożnych rodzin. Jej skromne ubrania i wiejski akcent często stawały się przedmiotem dyskretnych żartów. Jednak determinacja i wartości wpojone przez ojca dawały jej siłę do stawiania czoła przeciwnościom. Pewnego dnia, podczas zajęć z anatomii, profesor Andrzej Kowalski zwrócił uwagę na wyjątkową precyzję i zaangażowanie Zofii. Po wykładzie poprosił ją o rozmowę i zaproponował udział w prestiżowym projekcie badawczym. To była szansa, o jakiej marzyła, możliwość praktycznego wykorzystania wiedzy i pomocy innym. Tymczasem w rodzinnej wiosce Stanisław musiał zmierzyć się z konsekwencjami sprzedaży ziemi. Wynajął małe mieszkanie na obrzeżach wioski i zatrudnił się jako pracownik w gospodarstwie sąsiada. Mimo trudności, każdego wieczoru pisał długie listy do córki, opisując codzienne wydarzenia i dodając jej otuchy. Nigdy nie wspomniał o swoich problemach, nie chcąc jej martwić. Zofia, nieświadoma prawdziwej sytuacji ojca, dzieliła się z nim swoimi sukcesami i wyzwaniami.
W ramach projektu badawczego poznała Marka, starszego studenta medycyny, który pochodził z podobnego środowiska. Ich przyjaźń szybko się rozwinęła, oparta na wzajemnym zrozumieniu i wspólnych wartościach. Przełomowy moment nastąpił, gdy projekt badawczy profesora Kowalskiego przyciągnął uwagę mediów. Zofia, jako kluczowa członkini zespołu, została poproszona o udzielenie wywiadu. Opowiedziała nie tylko o badaniach, ale również o swojej drodze na uniwersytet i inspirującej roli ojca. Historia ponownie trafiła do mediów społecznościowych, tym razem przynosząc nieoczekiwane rezultaty. Lokalna fundacja wspierająca zdolnych studentów z obszarów wiejskich zainteresowała się jej przypadkiem. Zaproponowali jej stypendium, które miało pokryć nie tylko czesne, ale również koszty zakwaterowania. Zofia nie posiadała się z radości, widząc w tym szansę na odciążenie ojca. Podczas weekendowej wizyty w domu planowała podzielić się dobrą nowiną. Jednak gdy dotarła do wioski i zobaczyła, że ojciec nie mieszka już w ich starym domu, prawda o jego poświęceniu wyszła na jaw. Ze łzami w oczach Zofia zrozumiała ogrom jego wyrzeczeń. Tego wieczoru, siedząc w małym wynajętym pokoju, ojciec i córka prowadzili długą, szczerą rozmowę. Stanisław w końcu opowiedział o sprzedaży ziemi, ale również o swojej niewzruszonej wierze w jej przyszłość. Zofia podzieliła się wiadomością o stypendium, widząc, jak twarz ojca rozjaśnia się z dumy i ulgi. W drodze powrotnej do Warszawy Zofia podjęła decyzję. Z pomocą Marka i profesora Kowalskiego zaczęła organizować program mentorski dla studentów z obszarów wiejskich. Jej historia miała stać się mostem między dwoma światami, pokazując, że marzenia nie znają granic społecznych ani geograficznych. Rozdział trzeci, program mentorski Zofii, szybko nabrał rozpędu, przyciągając uwagę nie tylko studentów, ale także władz uniwersytetu. Profesor Kowalski, widząc jej zaangażowanie, zaproponował jej stanowisko asystentki w swojej klinice. To oznaczało dodatkowe godziny pracy, ale również bezcenne doświadczenie i możliwość zarobku. Marek, który coraz częściej pojawiał się w życiu Zofii, aktywnie wspierał jej inicjatywę. Wspólnie organizowali spotkania dla młodzieży z małych miejscowości, dzieląc się swoimi doświadczeniami i oferując praktyczne wskazówki.
Ich relacja powoli przekształcała się w coś więcej niż przyjaźń, choć żadne z nich nie śpieszyło się z nazywaniem tego uczucia. Tymczasem w rodzinnej wiosce Stanisław znalazł nowe powołanie. Jego pracowitość i uczciwość zostały dostrzeżone przez lokalną społeczność. Został wybrany do Rady Sołeckiej, gdzie mógł wykorzystać swoją praktyczną wiedzę i doświadczenie w służbie innym. Mimo skromnych warunków, w których żył, czuł się spełniony, wiedząc, że jego córka realizuje swoje marzenia. Pewnego dnia Zofia otrzymała nieoczekiwaną propozycję. Fundacja, która przyznała jej stypendium, zaproponowała jej udział w międzynarodowym programie wymiany studenckiej. Miała spędzić jeden semestr w prestiżowej klinice w Berlinie. To była szansa, o jakiej nawet nie śmiała marzyć, ale oznaczała również długą rozłąkę z ojcem i Markiem. Stanisław, gdy usłyszał o tej możliwości, nie krył wzruszenia. Córeczko, powiedział podczas ich cotygodniowej rozmowy telefonicznej, świat stoi przed tobą otworem. Nie pozwól, by cokolwiek cię ograniczało. Te słowa dodały jej odwagi do podjęcia decyzji. Przed wyjazdem do Berlina Zofia zorganizowała specjalne wydarzenie w ramach swojego programu mentorskiego. Zaprosiła ojca jako głównego mówcę, by podzielił się swoją perspektywą rodzica wspierającego dziecko w dążeniu do marzeń. Stanisław, początkowo onieśmielony, szybko zdobył serca słuchaczy swoją autentycznością i mądrością życiową. Na wydarzeniu pojawił się również lokalny przedsiębiorca, pan Witold Nowicki, który był pod wrażeniem wystąpienia Stanisława. Zaproponował mu pracę w swojej firmie zajmującej się doradztwem rolniczym. Ta propozycja oznaczała nie tylko lepsze warunki finansowe, ale także możliwość wykorzystania jego wieloletniego doświadczenia w rolnictwie. Marek, obserwując rozwój wydarzeń, postanowił również działać. Wiedząc o wyjeździe Zofii do Berlina, rozpoczął starania o staż w jednym z tamtejszych szpitali. Nie chciał naciskać na ich relacje, ale nie wyobrażał sobie spędzenia tak długiego czasu z dala od niej. Zofia, przygotowując się do wyjazdu, czuła mieszaninę emocji. Z jednej strony ekscytowała ją perspektywa nowych możliwości, z drugiej martwiła się o ojca i niepewną przyszłość relacji z Markiem. Nie wiedziała jeszcze, że jej pobyt w Berlinie przyniesie nieoczekiwane odkrycia, które zmienią nie tylko jej życie, ale także wpłyną na losy bliskich jej osób. Wieczorem przed wylotem, siedząc w swoim pokoju w akademiku, Zofia przeglądała stare zdjęcia rodzinne. Wśród nich znalazła fotografię swojej mamy, której prawie nie pamiętała.
Na odwrocie zdjęcia dostrzegła nieznany dotąd napis w języku niemieckim. To znalezisko miało stać się początkiem fascynującej podróży w przeszłość jej rodziny. Rozdział czwarty. Pierwsze dni w Berlinie były dla Zofii intensywne, ale tajemniczy napis na odwrocie zdjęcia nie dawał jej spokoju. Po konsultacji z niemiecką koleżanką z kliniki dowiedziała się, że był to adres szpitala w Berlinie, gdzie prawdopodobnie jej matka odbywała staż medyczny 20 lat temu. To odkrycie wywołało lawinę pytań, na które Stanisław nigdy wcześniej nie udzielił odpowiedzi. Podczas cotygodniowej rozmowy telefonicznej z ojcem Zofia delikatnie poruszyła temat przeszłości mamy. Stanisław zamilkł na dłuższą chwilę, po czym westchnął głęboko. Są rzeczy, o których chciałem ci powiedzieć, gdy będziesz gotowa, powiedział wreszcie. Twoja mama Anna była utalentowaną lekarką. Poznaliśmy się, gdy przyjechała do naszej wioski na praktyki medyczne. Zakochaliśmy się w sobie, mimo że pochodziliśmy z różnych światów. W tym samym czasie Marek, który otrzymał staż w berlińskim szpitalu, natknął się na starsze dokumenty medyczne podczas porządkowania archiwum. Wśród nich znalazł artykuł naukowy współautorstwa Anny Weber, panieńskiego nazwiska matki Zofii, dotyczący innowacyjnej metody leczenia, która wyprzedzała swoje czasy. Tymczasem w Polsce pan Nowicki, nowy pracodawca Stanisława, przypadkowo odkrył, że przed laty jego żona była pacjentką Anny. Dzięki jej eksperymentalnej metodzie leczenia pani Nowicka pokonała poważną chorobę. To odkrycie sprawiło, że rodzina Nowickich jeszcze bardziej zaangażowała się w pomoc Stanisławowi. Zofia, zgłębiając historię matki w berlińskim szpitalu, poznała profesor Helenę Schmidt, emerytowaną lekarkę, która była mentorką Anny. Starsza kobieta ze łzami w oczach opowiedziała jej o błyskotliwej młodej lekarce z Polski, której innowacyjne podejście do medycyny mogło zrewolucjonizować metody leczenia. Twoja matka miała niezwykły dar łączenia wiedzy naukowej z głębokim zrozumieniem ludzkich potrzeb, powiedziała profesor Schmidt. W czasie, gdy Zofia odkrywała kolejne fragmenty rodzinnej historii, jej relacja z Markiem nabierała nowego wymiaru. Wspólnie pracowali nad odtworzeniem badań Anny, dostrzegając w nich potencjał, który wcześniej został przeoczony. Ich współpraca przyciągnęła uwagę kierownictwa kliniki, które zaproponowało im możliwość kontynuowania tego projektu. Stanisław, obserwując rozwój wydarzeń z daleka, zdecydował się wreszcie podzielić z córką całą prawdą.
W długim liście opisał, jak Anna, mimo swojego sukcesu zawodowego, wybrała życie w małej wiosce, wierząc, że właśnie tam może najlepiej pomagać ludziom. Jej decyzja była podyktowana nie tylko miłością do Stanisława, ale także głębokim przekonaniem o potrzebie niesienia pomocy medycznej w zaniedbanych rejonach kraju. Podczas gdy Zofia coraz głębiej poznawała historię swojej matki, w jej życiu zawodowym pojawiło się nowe wyzwanie. Profesor Schmidt zaproponowała jej udział w międzynarodowym projekcie badawczym, który miał na celu rozwinięcie pionierskich metod leczenia opracowanych przez Annę. To oznaczałoby przedłużenie pobytu w Berlinie i konieczność podjęcia trudnej decyzji dotyczącej jej przyszłości zawodowej i osobistej. Marek, widząc jej rozterki, przypomniał jej słowa Stanisława o nieograniczaniu się w marzeniach. Twoja mama zostawiła ci nie tylko dziedzictwo naukowe, powiedział, ale także odwagę do podążania własną drogą. Te słowa sprawiły, że Zofia zaczęła patrzeć na swoją sytuację z nowej perspektywy, dostrzegając, jak przeszłość i teraźniejszość splatają się w nieoczekiwany sposób. Rozdział 5. Berlińska jesień przyniosła ze sobą przełomowe odkrycia. Podczas pracy nad projektem badawczym Zofia natknęła się na szczegółowy dziennik swojej matki, ukryty w archiwach szpitala. Zapiski Anny odkrywały nie tylko jej przemyślenia naukowe, ale także głęboko osobiste wyznania o życiu, miłości i trudnych wyborach, przed którymi stanęła. W dzienniku Zofia znalazła wzmiankę o konflikcie, który Anna przeżywała. Prestiżowa klinika w Berlinie oferowała jej stałą posadę i możliwość rozwoju kariery naukowej, podczas gdy jej serce ciągnęło ją do Polski, do Stanisława i prostego życia, gdzie mogła realnie pomagać ludziom. To odkrycie wstrząsnęło Zofią, która teraz sama stała przed podobnym wyborem. Profesor Schmidt, widząc talent Zofii, złożyła jej propozycję nie do odrzucenia. Stanowisko kierownika nowego oddziału badawczego z pełnym finansowaniem i możliwością wdrożenia innowacyjnych metod leczenia jej matki. Jednak przyjęcie tej oferty oznaczałoby pozostanie w Berlinie na stałe. Marek, który do tej pory był jej największym wsparciem, otrzymał równie atrakcyjną propozycję pracy w prestiżowym szpitalu w Warszawie. Ich wspólne marzenie o prowadzeniu kliniki w rodzinnych stronach Zofii zdawało się oddalać. Napięcie między nimi rosło, gdy każde zaczęło podążać własną ścieżką kariery. W tym samym czasie Stanisław, dzięki pracy u pana Nowickiego, odkrył sposób na połączenie nowoczesnych metod zarządzania z tradycyjnym rolnictwem.
Jego innowacyjne podejście przyciągnęło uwagę międzynarodowej organizacji zajmującej się zrównoważonym rozwojem obszarów wiejskich. Zaproponowano mu koordynowanie projektu, który mógłby zmienić życie wielu rolniczych społeczności. Podczas jednej z bezsennych nocy w Berlinie Zofia znalazła w dzienniku matki niedokończony projekt. Plan utworzenia sieci małych klinik na obszarach wiejskich, łączących nowoczesną medycynę z dostępnością dla lokalnych społeczności. To było jak przesłanie z przeszłości, pokazujące trzecią drogę. Możliwość połączenia ambicji zawodowych z służbą potrzebującym. Napięcie osiągnęło szczyt podczas Międzynarodowej Konferencji Medycznej w Berlinie, gdzie Zofia miała zaprezentować wyniki swoich badań. Na sali obecni byli zarówno profesor Schmidt, Marek, jak i niespodziewanie Stanisław, który przyleciał na zaproszenie pana Nowickiego. Gdy Zofia weszła na mównicę, jej wzrok padł na puste krzesło w pierwszym rzędzie, gdzie zawsze siadała jej matka podczas podobnych wydarzeń. W tym momencie wszystko stało się jasne. Zofia przerwała przygotowaną prezentację i zaczęła mówić o swojej wizji, połączeniu najnowszych osiągnięć medycyny z potrzebami małych społeczności. Przedstawiła plan utworzenia Instytutu Badawczego w Polsce, który łączyłby pracę naukową z praktyczną pomocą medyczną w regionach wiejskich. Jej przemówienie wywołało burzę oklasków, ale najważniejsze były spojrzenia trzech osób. Marka, który zobaczył w jej oczach ten sam płomień pasji, który połączył ich na początku. Stanisława, który rozpoznał w jej słowach echo marzeń swojej żony, i profesor Schmidt, która dostrzegła w młodej lekarce godną następczynię Anny. Po prezentacji w hotelowym lobby Zofia stanęła przed najtrudniejszą rozmową swojego życia. Musiała przekonać wszystkich do swojej wizji, która wymagała poświęceń od każdego z nich. Jej głos drżał, gdy przedstawiała swój plan, ale w sercu czuła, że wreszcie znalazła swoją prawdziwą drogę. Rozdział szósty. Instytut Medyczny imieniu Anny Weber otworzył swoje drzwi w piękny wiosenny poranek, dokładnie rok po pamiętnej konferencji w Berlinie. Nowoczesny budynek położony na obrzeżach rodzinnej wioski Zofii harmonijnie wtapiał się w otaczający krajobraz.
W dniu otwarcia przed wejściem zgromadziły się tłumy, od miejscowych mieszkańców po międzynarodowych gości. Zofia, stojąc przed mikrofonem, z trudem powstrzymywała wzruszenie. Obok niej stał Marek, który zrezygnował z prestiżowej posady w Warszawie, by wspólnie realizować ich marzenie. Profesor Schmidt, która zgodziła się zostać konsultantem naukowym instytutu, siedziała w pierwszym rzędzie z dumą obserwując swoją podopieczną. Stanisław, ubrany w elegancki garnitur, prezent od pana Nowickiego, promienił szczęściem. Jego projekt rozwoju obszarów wiejskich doskonale współgrał z misją instytutu, tworząc kompleksowy program wsparcia dla lokalnych społeczności. W jego oczach lśniły łzy, gdy patrzył na wielką fotografię Anny, która zdobiła główny hol instytutu. Podczas ceremonii otwarcia Zofia przedstawiła innowacyjny program łączący badania naukowe z praktyczną pomocą medyczną. Mobilne kliniki, wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt, miały docierać do najodleglejszych wiosek. Młodzi lekarze, zachęceni programem stypendialnym, chętnie zgłaszali się do pracy w terenie. Największą niespodzianką dnia było ogłoszenie przez profesora Schmidt utworzenia Międzynarodowego Funduszu Stypendialnego imienia Anny Weber, wspierającego zdolnych studentów z obszarów wiejskich. Anna zawsze wierzyła, że prawdziwa medycyna musi dotrzeć do każdego, powiedziała wzruszona profesor. Wieczorem, podczas kameralnego przyjęcia w ogrodzie instytutu, Marek niespodziewanie uklęknął przed Zofią. Twoja mama pokazała, że można połączyć wielkie marzenia z prostą miłością, powiedział, wyjmując pierścionek. Czy pozwolisz mi być częścią tej historii? Zofia ze łzami szczęścia odpowiedziała prostym tak, wywołując falę wzruszenia wśród gości. Stanisław, obserwując szczęście córki, poczuł, że jego życiowa misja dobiegła końca. Jednak pan Nowicki miał inne plany. Zaproponował mu kierowanie nowym działem ich firmy, skupiającym się na edukacji rolników i wprowadzaniu innowacyjnych metod gospodarowania. Twoje doświadczenie jest bezcenne, powiedział. Potrzebujemy ludzi, którzy rozumieją zarówno tradycję, jak i nowoczesność. W kolejnych miesiącach instytut rozkwitał. Zofia i Marek, teraz już jako małżeństwo, rozwijali kolejne projekty badawcze, zawsze pamiętając o praktycznym wymiarze swojej pracy.
Program mentorski dla studentów z obszarów wiejskich przyciągał coraz więcej uczestników, a metody leczenia opracowane przez Annę znajdowały zastosowanie w kolejnych klinikach. Pewnego wieczoru, gdy Zofia porządkowała dokumenty w swoim gabinecie, znalazła ostatni, nigdy nie wysłany list swojej matki. Anna pisała w nim o swojej wizji medycyny służącej wszystkim, bez względu na pochodzenie czy status materialny. Największym szczęściem jest widzieć, jak nasze marzenia zmieniają świat na lepsze, napisała. Te słowa stały się mottem Instytutu, przypominając wszystkim, że największe osiągnięcia rodzą się z połączenia pasji, miłości i służby innym. Historia Stanisława i Zofii, a także dziedzictwo Anny stały się inspiracją dla kolejnych pokoleń młodych lekarzy, pokazując, że prawdziwy sukces mierzy się nie tytułami, lecz zmianami, jakie wnosimy w życie innych. Drodzy czytelnicy, dziękujemy, że byliście z nami przez całą tę niezwykłą podróż. Historia Stanisława, Zofii i Anny pokazuje, że miłość, determinacja i wiara w marzenia mogą pokonać wszelkie przeszkody. Jeśli ta opowieść poruszyła wasze serca, podzielcie się nią z innymi, zostawcie komentarz i opowiedzcie nam o swoich wrażeniach. Subskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych wzruszających historii o ludziach, którzy odważyli się marzyć i zmieniać świat. Do zobaczenia przy następnej opowieści.